Cześć, dzisiaj nie opowiem wam jakiejś świetnej bajki, ponieważ y, nie jest za kolorowo w tym momencie na serwerze hardcore. Ym, okazało się, że można kopiować itemy. Y, kopiowały to niektóre gildie typu Sexy, Krew, Rekt. A nie było to takie ciężkie, ponieważ wystarczyło mieć spawner zombiaków albo po prostu spotkać zombiaka, mieć looting trójkę, rzucić sobie seta, y, czy nie wiem, jakikolwiek item y, pod nogi zombiaka, zombie to podnosi na tej wersji. No i yy, uderzając go z lootingu trzy, zabijając, dropiło to podwójnie, czy jakoś tak. Yy, więc yy, kopiowane itemy były na potęgę, ponieważ gracze nie potrafią sobie, niektórzy, pograć for fun yy, i po prostu za wszelką cenę chcą wbić yy, top jeden, yy, ponieważ normalnie po prostu tego nie potrafią zrobić. Yy, Co mnie trochę boli, no bo jednak oni zepsuli serwer, nie administracja. Potem zostało to zgłoszone w końcu do administracji, Kubix i cała reszta starali się jakoś zaradzić z tym problemem. Na początku chcieli zablokować itemy kopiowane.
Ja się...
Da się założyć, da się założyć.
Skurwysynie, bo jesteś zjebany.
Jak się da? Ktoś, ktoś mówi, że się nie da.
Ale
strzelasz?
Wiesz co? Jak strzelam z łuku, to pokazuje się, że nie mogę, ale strzała leci.
Ale na chuj strzelasz?
Da się założyć, da się założyć.
A chcesz? Właśnie.
Kurwa, niech on lognie, zobaczymy, czy zdeda.
O, już mogę.
Jak to możesz? No nie usuwaliśmy wam z siebie setów, no bez przesady. A, czyli nie usuwali nam setów.
No ale w mi zostały.
Ender został?
Gdzie jest kowadło? Gdzie jest kowadło, bo chyba mam...
Chuj, że go nie mogę z powrotem założyć.
Ale ja nie mogę w ogóle.
No to wszyscy stwierdzili, że to jest jakiś absurd, no bo dlaczego ludzie, którzy grali uczciwie, zostaliby pokrzywdzeni, z jakiej w ogóle racji. No i administracja wymyśliła za to jeszcze później inny pomysł, że będą latali, skanowali E Q i sprawdzali, ile kto podniósł w ciągu edycji danego przedmiotu. No i jakby będą mieli w logach czy w czymś napisane, że dana osoba z jakiejś tam gildii albo dany gracz właśnie podniósł na tej edycji sześćdziesiąt cztery złote jabłka, co jest trochę no jednak podejrzane, yy, jeśli to nie jest lider gildii, nie zbierał itemów na gildię. Więc yy, no nie wiem, co teraz będzie dalej z serwerem. W tym momencie jest mało graczy na serwerze, jest jakieś sto graczy, a było pięćset, pięćset pięćdziesiąt o takich godzinach jak osiemnasta, dziewiętnasta, nawet w ciągu tygodnia. Mam nadzieję, że będzie druga edycja, no bo chyba ta już nie wytrzyma do końca, bo się posypała właśnie przez to kopiowanie itemów i że w następnej edycji ludzie się ogarną i będzie po prostu fajnie grane.